I witam, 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 witam Was w poniedziałek. Poniedziałeczek. Zimno, ja ruszam. Zakupki zrobione. Kolejny tydzień. Tym razem lecę na Estonię, czyli sporo dalej. Traska spora. To, co załadowałem w piątek w Poznaniu, to z tym lecę na Estonię. To są jakieś tam sprężyny. Pogoda słaba dosyć. Wietrznie, deszczowo. Także no, warunki są jakie są. Zimno się zrobiło. Kurtka siedzi. Kurtka siedzi na pleckach, bo wiadomo, chłodno. Mało tego, dzień się tak dzisiaj mi zaczął, że ja nie mogłem bramy otworzyć, bo po prostu prądu nie ma u nas i brama nie działa, musiałem wracać się do domu, bo już byłem w aucie, musiałem <laughs> wracać się do domu i ręcznie, awaryjnie ją otworzyć i zamknąć. <clears throat> Także potem w sklepie zapomniałem karty, stoję przy kasie, zakupy zrobiłem, sięgam do portfela, ja nie mam karty. Zapomniałem, że włożyłem ją do telefonu, do pokrowca, bo wczoraj na rowerkach trochę jeździliśmy z żonką i także jajca z poniedziałku niesamowite. Dobra, ja się tankuję się i łączę się później. Także nie odchodźcie od telewizorów. <laughs> Ja już potankowany, grzeję. 820 km traska, także sporo, sporo. Na jutro rozładunek. Także lecimy. Poniedziałeczek, weekendzik minął bardzo fajnie. Byliśmy z żonką na działce. Także mały relaksik. Może wrzucę wam wstawkę taką z działki. Po prostu jak tam to wszystko wygląda, nie? Także w tym momencie zobaczcie sobie, jak żeśmy odpoczywali. Krótki filmik na działce.
Siemanko, siemanko. Sobota wieczór, a ja sobie wypoczywam na działce. Także odpoczywamy, relaksujemy się i ładujemy bateryjki na kolejny tydzień.
Silhouettes of you are like a taunt.
Także nie tylko praca, ale też relaks musi być.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
<clears throat> Tutaj o,
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
mamy taką altaneczkę.
You don't ever wanna give me wings.
Tutaj mamy takie miejsce na ognisko.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Także jak większa imprezka, to po prostu robimy sobie tutaj pod altanką.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
A jeżeli jesteśmy sami z żonką, z dziećmi, to sobie siedzimy tam przy domku
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
po prostu bliżej. Tak to wygląda. <laughs> Trzeba czasami naładować bateryjki też w takim pięknym klimacie. Bardzo lubię tu przyjeżdżać. Włożyliśmy tu sporo pracy, ponieważ ta działeczka była bardzo, bardzo była zahaszczona, taka zarośnięta.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Także dużo pracy żeśmy włożyli,
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
żeby to wyglądało tak, jak wygląda. Może przerzucę Wam jeszcze po prostu.
I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
O, tu jest piękny lasek.
Was it me, is it me, am I deluded?
Tam dalej też będzie za tymi drzewkami, bo już jest posadzony lasek u sąsiada.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Tutaj zrobiliśmy,
When I'm alone with you I never feel lucid.
muszę się pochwalić, własnoręcznie.
I wish I wasn't struck by Cupid.
<laughs> Zrobiliśmy własnoręcznie taką altaneczkę wśród tych drzewek.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
No i teren ogólnie jest leśny.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Wszystko jest zalesione, nie ma w okolicy tutaj zbyt blisko, nie mamy takich sąsiadów, żeby tutaj przez granicę jakieś tam były domy i tak dalej.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Także tu jest fajnie, cisza, spokój.
You don't understand the pain it brings.
Przyjeżdżamy sobie często i
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
ładujemy bateryjki. A ja sobie po prostu odpoczywam. Dzisiaj jest sobota wieczór, także można sobie małe co nieco pozwolić. <laughs> Też. Także nie samą pracą Sylwo-Boss żyje, ale też są inne aspekty, wiadomo, jak każdy zresztą. Także pozdrawiam Was, życzę Wam miłego weekendu i trzymajcie się. Hej. No, także coś takiego było. Krótki filmik, jak to tam wygląda wszystko. Także siedzieliśmy sobie, odpoczywaliśmy. W niedzielę wróciliśmy już. W niedzielę już było bardzo gorąco. W sobotę natomiast było tak no ciepło, aczkolwiek deszczowo. Ale nawet w deszcz jest fajnie tam posiedzieć. Także super. Niestety trzeba było wracać do pracy dzisiaj. No i poniedziałeczek się zaczął małymi komplikacjami, właśnie z powodu braku energii. Nie mogłem bramy <laughs> otworzyć. Musiałem awaryjnie otwierać ręcznie. Potem w sklepie karty zapomniałem. Już przy kasie pani mi policzyła, ja do portfela nie mam karty, kurde. No, świetnie. No ale już jedziemy, już jest wszystko stabilnie i ciśniemy dalej. Także włączę się później. Granica. Jestem na granicy. Idę, zobaczę kółeczka, przejdę. Czy wszystko gra? A, ta, ta. Elegancko. Wszystko super. Także naleję sobie wody jeszcze na herbatkę i grzeję dalej. Woda nalana. Także siadam z powrotem, rozpoczęcie. Winietkę mam kupioną miesięczną. Miesięczną winietkę mam na Litwę, także nie muszę wykupywać. Oj, muszę jakoś was tu położyć. Może mi się uda jakoś tak tu przejechać z innej perspektywy. Troszeczkę. Zobaczymy.
Może tutaj zrobię taki manewr, momento. Czy to coś da, czy to coś nie da. Troszkę nisko będzie. Także coś trzeba będzie innego wymyśleć. Muszę jakiś uchwyt zadobyć, żeby z jakiejś takiej perspektywy fajniejszej wam to pokazywać. Na przykład z takiego ujęcia, o, gdzieś tu jakiś stojaczek czy coś. Także no, zobaczymy. Dobra, robię rozpoczęcie. Akcja trzeźwość chyba znowu jest na litewskiej stronie. Także robię rozpoczęcie i grzeję dalej. Jeszcze z pół godzinki podlecę i śniadanko. No i śniadanko. <clears throat> Stoję 10 km przed Mariampolem. Zjadłem śniadanko szybkie. Dopiero teraz. Godzina już prawie 12, ale wcześniej nie było jak. I herbatkę sobie zaparzyłem. Mam jeszcze 30 minut pauzy. Pogoda tak jak widać. Deszcz, deszcz, deszcz. Jeszcze tam ma być <clears throat> potem koło Rygi i za Rygą gorzej. Ma lać, mają być jakieś burze, kurcze, jakieś wiatry. Także zobaczymy, co się będzie działo. Pogoda taka niestabilna. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok, że mi tam towar nie zamoknie. Bo tam z tyłu od drzwi, to jak takie mocne ulewy są, to troszeczkę mi tam zacieka woda, kurde. Trzeba by było, nie wiem, pewnie uszczelki powymieniać na drzwiach, żeby to już nie ciekło, bo jak takie tam jakieś delikatne rzeczy się wozi, to trochę strach, żeby nie zamokło. Mam nadzieję, że tam się nic nie wydarzy, potem sprawdzę. No i co? Dokręcam 30 minut i grzeję dalej. No powiem wam, że nieciekawa sytuacja. Jak zwykle, tutaj w tym miejscu, na tych remontach. Korka to jest nie wiem ile, chyba patrzyłem nawigacji, to chyba z 7-8 kilometrów. Leje, ciemno jest, błyskawice jakieś. Kurde, co to dzisiaj za pogoda? Tutaj z takim gościem rozmawiałem, to mówi, że 3 godziny w zeszłym tygodniu, tydzień temu na tych korkach stracił. Nie wiem.
Nie wiem, co tu jest, kurczę, grane. Także ja chyba obiad robię. <laughs> Zacznę gotować chyba. Kurczę. Ja pierdziu. Co się stało się? No. Nieciekawa to jest sprawa, moi drodzy. I stoimy, stoimy dalej. Deszcz pada. Błyskawice jakieś. Także jest nieciekawie. Burza. 19 stopni. Słabo to się wszystko rusza. Bardzo słabo. Korek już za mną, to już jest A ja co? W międzyczasie podgrzałem sobie jedzonko. O, mam tutaj chlebek żytni. I tu mam takie kotleciczki mielone z kapustką. Także bardzo dobre jedzonko. Posilę się. I co? O, zasłoniłem się. Potem kawusia z Andrzejem strzelimy i zobaczymy, co dalej. Na pewno będzie stania trochę. Oj kurczę, a jeszcze kawał drogi przede mną jest na dziś, także trzeba przetrwać jakoś i żeby udało się do Ikli dojechać. Mam nadzieję. No niestety, poniedziałek, remonty, remonty, jeszcze pogoda taka naprawdę słaba. Tak jak widać na załączonym obrazku. Także ja kuszam jedzonko i będę robił kawkę. No ja już wyjechałem z tego korka, ale słuchajcie, 3 godziny stałem. <laughs> Nie, niezły klops. Jestem teraz na granicy łotewskiej i będę ruszał właśnie. Rozpoczęcie, wpisz kierowcę 1, kraj rozpoczęcia, Łotwa. I będę ruszał, ale normalnie szok. Taki pierdzielnik tam zrobili na tych zwężkach, że coś niesamowitego. 4 zwężki są w tej chwili. I normalnie się poblokowali na tych zwężkach. Na tych wahadłach znaczy, bo to wahadełka są takie porobione. Auta się poblokowały normalnie, nie? Jedni nie zjechali, a już drudzy jechali i po prostu <clears throat> masakra. 3 godziny straciłem.
Ale nic nie poradzimy. Jedziemy dalej. Także zamiast być na Ikli, tam <clears throat> na granicy estońskiej, bym był gdzieś 19:30, czy tam 19 bym był nawet. Już powinienem być tam właśnie. No to będę dopiero, jak żadnych nie będzie niespodzianek jeszcze na drodze, to na 22. Także słabo, słabo. No strasznie, dzisiaj strasznie tam jakieś, no było, nie wiem, z 15 km korka w obie strony, nie? Także <clears throat> naprawdę dużo. No i pada cały czas. Pada, pogoda jest no słaba. Wieje, pada. Mam nadzieję, że mi to tam nie zamoknie jakoś. Kurczę, nie pójdzie gdzieś tam woda, się nie dostanie na ten towar. No, także cisnę dalej i zobaczymy, co będzie dalej. No i sprawa wygląda tak. Dojechałem, proszę ja was, do Ikli, czyli tam, gdzie zamierzałem. Dobra, zrobimy zakończenie. 22:04 jest. Kraj zakończenia. LV. Tak. 22:04, czyli no wiadomo, opóźniony to opóźniony, ale jestem tam, gdzie miałem być. Starczyło czasu pracy. Na styk, bo na styk. Znaczy, no jeszcze miałem tam pół godziny czasu pracy, nie? Na 15 godzin. 22:04. Zapisuję w notes. Zawsze sobie, bo wtedy można sobie spojrzeć fajnie. No i cóż. Na dzisiaj to by było tyle. Jestem zmęczony tymi korkami, tym wszystkim. Także ogarniam się do spanka i idę spać. Jutro o 6 pobudka, a o 7 start. Zostało mi 120 km do rozładunku, także jakieś półtorej godziny, godzina 45, coś takiego, będę na miejscu. Także odzywam się jutro. Trzymajcie się. Hej.